Witam kochani i witam Was również mój ludzik w czerwonym kubraczku. <laughs> No zobaczcie, nie ma pewnej godziny, bo właśnie teraz wstałam, właściwie wstałam wcześniej, ale musiałam jeszcze ogarnąć mieszkanie. Piąteczek dzisiaj mamy, 24 sierpień. Ja to już u mnie, to wiecie, jak w domu jestem, to już mi ten czas leci. No w ogóle nie patrzę na datę i na dzień. A oto są moje wrzosy i lawenda. Strasznie jakoś tak jak wstaję i wychodzę na mój taras, no to pierwsze, co mi się rzuca w oczy, to jest właśnie ta lawenda taka rozkwitła. Tutaj taką maleńką dokupiłam jeszcze, z nadzieją, że mi się też tak rozkwitnie jak ta lawenda. A co u nas słychać? Co u mnie słychać? Zobaczcie, jakie piękne słoneczko. Kolejny gorący dzień ma być. To znaczy już nie ma takich upałów. Jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. W ogóle ta roślinka mi się podoba. Taka, wiecie, zobaczcie, puszkowa, takie kotki mają w ogóle taki puszek fajny. A co? To są zioła. Szałwia, o. Szałwia. W ogóle ta szałwia jest wspaniała do, nawet jak pieczecie jakieś takie, zapiekacie mięso, to sobie na patelnię musicie to tak uprażyć, tak żeby to było takie chrupkie i wiecie, jak to fajnie smakuje, nadaje potrawie super, super smak, ale mi się tutaj pajączek zagnieździł, pajęczyna. Kurczę, wiecie co? Tych pająków jest tak dużo, ale podziwiam ich, bo oni z niezwykłą precyzją potrafią robić swoje pajęczyny. Naprawdę pracowite pajączki, dlatego mam do nich teraz respekt. No ale oczywiście, co my robimy? My łapiemy kontakt z naturą. Jeśli ktoś ma swój ogród, wiecie, u mnie tu już ta trawka jest wypielęgnowana i nie pozwalam teraz mężowi kosić tej trawy, żeby był taki miękki, super dywanik. I łapiemy kontakt z naturą.
I też Wam polecam. I robimy, co robimy? Chód. Bociani chód. Zobaczcie, uginamy kolana, podnosimy jak najwyżej, tak jak bocian to robi. Wtedy usprawniamy swoje krążenie. Mieć ogródek to jest po prostu już kolejna wygrana na loterii, słuchajcie. I ja mam tutaj, jestem otoczona zielenią. Zielenią to jest kolejna wygrana na loterii. Kolejna wygrana na loterii. Gdzieś tam w głębi słyszę auta, ale generalnie zobaczcie. Jakie piękne niebo też. I w ogóle teraz jest tak, wczoraj też tak było, że jest wiatr i ten szum liści to jest taki relaks. Posłuchajcie, one dzisiaj to powinno być bardziej upalnie. Wczoraj był taki większy wiaterek. U mnie jest wszędzie zielono, bo ja bardzo, bardziej chyba wolę taką zieleń soczystą, niż wiecie co? Kwiaty, bo te kwiaty z czasem przekwitają, no i tak smutno mi się robi. A ta zieleń, ja ją mam długo, długo, jeszcze będzie królowała w moim ogrodzie. Uwielbiam, to jest jedyne takie wyższe drzewo, pod którym stawiamy stoliki i mamy taki świetny przewiew. Dobrze, idziemy, łapiemy kontakt z naturą. Bardzo, bardzo ważne jest chodzenie na bosaka po trawie. Jak nie macie ogrodu, no to próbujcie wychodzić gdzieś do parków. W Niemczech te parki są też wypielęgnowane. No ale wiadomo, nie zawsze można tam też korzystać z tej zieleni, no bo to jak to parki są zadbane. Jakby wszyscy tak chodzili po tych parkach, to już by tej zieleni nie było. Więc warto jednak mieć swoje miejsce zieleni. Dobrze, a teraz kochani, teraz zabieram Was na przegląd porannej prasy, bo dzisiaj usłyszałam, słuchajcie, z polskiej prasy, że tutaj sobie zrobiłam notatki, kochani, tutaj sobie zrobiłam notatki, ale chcę Wam tylko o dwóch rzeczach powiedzieć. O tym, że uważajcie na plastik. Nawet Niemcy, którzy zaczęli bardzo dbać o ekologię, no to słuchajcie, Też jest ten plastik wszędzie. I naukowcy stwierdzili, że w naszym mózgu, w mózgu człowieka jest około 0,5% mikrocząsteczek plastiku. Wiecie, to jest tak niebezpieczne dla nas. I jeśli my naprawdę nie zwrócimy uwagi na to, żeby unikać plastiku, żeby jednak nosić torby ze sobą i nawet nie kupować wody w plastiku, tylko kupować wodę w butelkach szklanych. Ja wiem, że ona jest taka bardziej nieporęczna, no ale słuchajcie, musimy nasz wkład też dać do tego, żeby zniwelować ten wszędobylski plastik. Polska to już w ogóle tonie w plastiku, bo w Niemczech to możemy wszystkie te butelki plastikowe jeszcze oddawać z powrotem. Tutaj się kupuje, wiecie, na przykład wodę, to my kupujemy w skrzynkach. I jak się kończy, to całą skrzynkę z butelkami oddajemy z powrotem. I tak robią wszyscy. Także to jest jeden temat. A drugi temat, słuchajcie, jak jedna z takich prominentek polskich, Dominika Kulczyk, zainwestowała swoje pieniądze. Wiecie, w co zainwestowała swoje pieniądze? Już Wam mówię, bo to jest fajny pomysł. Ona kupiła dom Marii Skłodowskiej-Curie w Paryżu. Ten dom to jest właściwie pod Paryżem jest ten dom, ma 120 metrów. Na gruncie 900 metrów kwadratowych. Jego budowa była w 1890, <laughs> więc wiecie, prastary dom. No ale Dominika Kulczyk nie kupiła go pod inwestycje deweloperskie, wiecie, żeby na tym zarabiać. Tylko wiecie, co ona chce zrobić i chwała jej za to. Ona chce tam zrobić miejsce dla kobiet z całej Europy, które chciałyby pójść śladami naszej noblistki. Czy to nie jest wspaniały pomysł? Ja się też muszę tym zainteresować. Chętnie odwiedzę ten dom, jak już powstanie. Ona tam zainwestuje i będzie właśnie dla kobiet, które chcą coś osiągnąć w życiu, ale chyba pod takim względem naukowym. Fajna, bardzo fajna inwestycja. I co jeszcze, kochani? Zobaczcie, co ja tutaj sobie piję. Ja zawsze piję najpierw herbatkę ziołową. Słuchajcie, w Niemczech macie bardzo dużo takich różnych herbatek ziołowych. To jest jedyna herbatka, którą piję właśnie w takich woreczkach, bo generalnie nie pijam w takich woreczkach. Ja, jeśli chodzi o jakąś herbatę Earl Grey, którą uwielbiam, to pijam ją, bo można ją kupić normalnie w liściach.
No, ale co jeszcze jest ważne, kochani, wam pokażę trochę jeszcze ogrodu i tego słoneczka coraz bardziej, coraz bardziej ono mi tutaj w oczy daje, więc zaraz za chwilę będę musiała zaciągnąć, rozwinąć markizy. Ale ważne jest też bardzo, słuchajcie, picie wody. I wiecie, że w Niemczech możecie spokojnie pić wodę z kranu, bo ona jest parę razy w stacji uzdatniania wody i w tych takich rurach, gdzie ona przechodzi bezpośrednio do waszych mieszkań, ona jest parę razy kontrolowana. Niemcy używają też świetnych filtrów, takich, wiecie, profesjonalnych, jak to te oczyszczalnie wód, no oczywiście.